Światy fantasy to niebezpieczne miejsca, pełne zła i potworów, ale przecież nie samą walką człowiek żyje i każdy pomiędzy kolejnymi przygodami ma ochotę się odrobinę zrelaksować przy małej grze karcianej bądź planszowej. I tak w Wiedźminie ludzie umilają sobie czas grą w kości lub też w gwinta. Jeż Sonic grywał na fliperach w salonie gier, a w G T A można było sobie pyknąć partyjkę bilarda. Okej, ale co w takim razie z The Elder Scrolls? Czy mieszkańcy Tamriel w ogóle coś grają? A i owszem. W The Elder Scrolls Online, jeśli uważnie rozejrzymy się po miastach i domach, możemy natknąć się na wiele różnych rodzajów gier planszowych, w które grają N P C. Jedna z takich gier, która mnie zainteresowała, nazywa się Swan Stones i wygląda tak. I postanowiłem sobie w nią zagrać na żywo. Jednak najpierw w tym celu musiałem ją zbudować. Widzicie teraz krótki pokaz slajdów, na którym pokazuję poszczególne etapy budowy. A tak prezentuje się gotowa gra. No dobrze, a więc teraz przechodzimy do sekcji, w której będę tłumaczył zasady gry. Generalnie ta gra Swan Stones jest wzorowana na istniejącej już grze zwanej Kalaha. Jeżeli na przykład kiedyś mieliście starą Nokię trzy dziesięć, była tam taka gra, która nazywała się Bantumi, że mieliśmy takie fasolki, musieliśmy je przekładać dookoła, więc jakby to jest dokładnie ta sama gra, tylko z odrobinę zmodyfikowanymi, zmodyfikowanymi zasadami. Przede wszystkim Swan Stones w The Elder Scrolls Online miała po jednym kamyczku w każdym otworku. Tutaj jednak, mm, tutaj jest tych kamyczków więcej, ponieważ nie wyobrażałem sobie, jak grać w tą grę, mając tylko po jednym klejnociku na daną dziurkę. Ale zacznijmy od początku. Więc tak, mamy tutaj, y, generalnie gra jest na dwóch graczy. My siedzimy po tej stronie po jednej, a przeciwnik siedzi po stronie drugiej. Każdy z graczy posiada dziewięć dołków po swojej stronie, przeciwnik posiada swoje dziewięć po drugiej stronie. I mamy nasz jeden duży dołek, taką naszą, nazwijmy to bazę, po naszej prawej stronie. Analogicznie przeciwnik ma swoją bazę po jego prawej stronie. Celem gry jest zdobycie jak najwięcej ilości kamyczków po swojej stronie. W jaki sposób to robimy? Generalnie ta gra jest podzielona na tury. W, w każdej turze każdy z graczy bierze kamyczki znajdujące się w dowolnej dziurce po jego stronie i przekłada je, idąc zgod-, przeciw, przepraszam, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, wkładając po kolei po jednym kamyczku do każdej następnej dziurki. Pokażę Wam, jak to działa. Bierzemy na przykład, załóżmy, że jest nasza tura. W tej tur-, yy, w każdym, w każdej dziurce zaczynamy mając trzy kamyczki.
Czyli ja sobie wybieram na przykład tą dziurkę jako, moją, jako mój pierwszy ruch, wyjmuję wszystkie kamyczki, y, które były w tej dziurce i po jednym kładę w każdej następnej dziurce. I wtedy jest tura przeciwnika, wtedy on wybiera po swojej stronie, którą dziurkę weźmie i przekłada do kolejnych kamyczków. Jeśli będzie taka sytuacja, że na przykład tutaj biorę sobie trzy kamyczki, a przepraszam, są cztery, i kładę tutaj raz, dwa i trzeci trafia do mojej bazy, on w tej bazie już zostaje, stąd nie mogę go ruszyć, przeciwnik też nie może go ruszyć, mam tu już jeden punkt na stałe. Natomiast czwarty kamyczek, który nam został, trafia niestety do przeciwnika i przeciwnik może go rozdysponować. Dlatego trzeba też uważać, żeby nie dawać przeciwnikowi za dużo kamyczków, tylko się skupić na tym, żeby kamyczki trafiały tylko i wyłącznie do naszej bazy, a nie bazy przeciwnika. Ym, są też dodatkowe zasady oczywiście. Yy, dodatkowa zasada wygląda w ten sposób, że yy, jeżeli tak by się zdarzyło, że ostatni kamyczek, który my wkładamy, yy, dobra, załóżmy, że tego, yy, że mamy tego jednego kamyczka i on by trafił do naszej bazy jako ostatni, mamy dodatkowy ruch. Czyli nie jest tura przeciwnika po skończeniu naszego ruchu, tylko jeśli ostatni kamyczek, który trafił tutaj, yy, trafił do naszej bazy, mamy dodatkowy ruch. Yy, co więcej, jeszcze jest dodatkowa zasada taka, że jeżeli kładziemy takie właśnie kamyczki kolejne i ostatni kamyczek trafi do pustej dziurki po naszej stronie, bo tu jest, mamy tutaj pustą dziurkę i on trafia tutaj, to zabieramy od razu prosto do swojej bazy, taką jakby teleportację robimy, z naprzeciwległej dziurki przeciwnika. Czyli jakby wykradamy mu kamyczki, które on chciał iść do swojej bazy, my kamyczki wykradamy do naszej bazy. No i tak to wygląda. Gracze grają na zmianę i gramy tak długo, aż po jednej stronie, czyli na przykład po naszej stronie albo po stronie przeciwnika, skończą się kamyczki. I w tym momencie, jeżeli się skończą kamyczki, kończy się gra i jest podliczanie punktów. Kto ma więcej kamyczków w swoim, w swojej bazie, ten wygrywa. Dlatego jeżeli na przykład na początku gry pójdzie nam bardzo dobrze i mamy bardzo, yy, mamy o wiele więcej kamyczków niż przeciwnik, w takiej sytuacji będziemy dążyć do tego, żeby jak najszybciej zakończyć grę, bo jeżeli zakończymy jak najszybciej grę, no to wygramy mając więcej kamyczków. Natomiast jeżeli tak się zdarzy, że mamy mniej kamyczków, no to będziemy się stara- starali grać tak, żeby grę przedłużyć, żeby móc wynik nadrobić. No i tak się właśnie mniej więcej prezentuje gra w Swan Stones. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście, jeżeli byście sami chcieli zagrać w Swan Stones, to wcale nie musicie robić czegoś takiego, co ja zrobiłem, czyli dokładnej, dokładnego odzwierciedlenia tego, co jest w grze, ponieważ tak naprawdę w tą grę Yy, można zagrać po prostu mając kartkę, długopis i jakieś kamyczki albo guziczki, coś takiego. Po prostu na kartce rysujecie sobie te dziurki i normalnie na kartce sobie te kamyczki przekładacie. I tak naprawdę w tą grę można bardzo prosto zagrać, nawet gdzieś na wyjeździe, kiedy nie mamy dostępu do jakichś innych gier. No ale ja zrobiłem sobie taki oto gadżet z The Elder Scrolls Online. Jest tylko jeden taki na świecie i ja go mam. No. Jeżeli wam się spodobało taki yy, bardziej, bardziej planszówkowa, yy, bardziej planszówkowy odcinek, no to napiszcie w komentarzu, czy wam się takie coś podoba, ponieważ yy, w The Elder Scrolls Online jest yy, o wiele więcej gier planszowych i bardzo, bardzo chciałbym takie yy, planszówki sobie z gry porobić. I po prostu tylko od was zależy, czy chcielibyście, żebym wam zaprezentował, jak y, takie planszówki tworzę i, i jak wyglądają zasady. Po prostu napiszcie w komentarzu, czy wam się takie coś podoba, czy nie. No, no to to już tyle ode mnie. Eluwina.